Za mną już kolejny sezon AHS-a, Apokalipsa, czyli 8. Będą jakieś spoilery, także jeżeli jeszcze nie widzieliście, no to nadrabiajcie. Do znalezienia wszystkie sezony zresztą na Disney Plusie. Pogadajmy. Na wstępie muszę powiedzieć, że czułem się trochę oszukany, ponieważ ja bardzo lubię tematy apokaliptyczne i myślałem, że tutaj będzie taka zagłada z prawdziwego zdarzenia i po prostu wszystko pójdzie w drobny mak. No i dobra, rzeczywiście tak jest, ale nie do końca jest to wina, nie wiem, danego kraju czy kilku krajów, które powiedzmy, że były w zmowie na przykład. No tylko antychrysta. Zaczynamy tak naprawdę od startu właśnie tej apokalipsy, tam kilka minut bohaterowie, których obserwujemy, dostają na ucieczkę, czyli wiadomo, większość zginie, a część, która ma na przykład jakieś supergeny, no to jedzie od razu do bunkra. No i część bogaczy, którzy zapłacili sobie za miejsce w takim bunkrze, też oczywiście mogą się tam znaleźć i tych bunkrów i lokacji jest generalnie kilka. Natomiast tak naprawdę <laughs> ja się zawiodłem samą tą apokalipsą, bo okej, rzeczywiście mamy wybuchy, mamy panikę, mamy chaos, ale słuchajcie, no efekty specjalne i to, jak została scenograficznie ta apokalipsa zaprezentowana, to jest po prostu niewybaczalnie niski budżet i bardzo się zawiodłem, ponieważ jak docieramy do tej naszej głównej lokacji, gdzie wchodzimy w jakiś ten dziwny bunkier taki, w zasadzie to jest miejsce, które kiedyś było szkołą, no i to też się łączy właśnie z Covenem, czyli z sezonem trzecim, którego delikatnie mówiąc fanem akurat nie jestem, ale te wątki, które tutaj powróciły, spodobały mi się bardziej niż to, co w samym Covenie faktycznie było. Także taka ciekawostka, czy takie spostrzeżenie. Natomiast no mamy tam jakiś czarny pomniko, ściano, zawijas, do którego bohaterowie schodzą i siedzimy w podziemiu. I właśnie, też bardzo fajnie to jest potem skontrastowane, ponieważ akcja w dalszych odcinkach dzieje się wcześniej, czyli mamy flashbacki. No i właśnie, zanim już je dostaliśmy, to ja uznałem, że ej, postawili jakąś czarną ścianę, która wygląda jak pół studnia, ktoś postawił jeszcze za tym dymiarkę, przyciemnił trochę kadr i zrobił go wręcz prawie że w czarno-białych barwach tutaj czy odcieniach i po prostu to jest apokalipsa, nie? Dymiarka z piwnicy z AliExpress za 100 zł i po prostu zabieramy kolory z kadru. Wow, niesamowita apokalipsa. I wiecie co? No właśnie, dalej to się potwierdza, bo jak kilka odcinków dalej mamy retrospekcję, no to widać właśnie, jak to było naprawdę nakręcone, czyli normalne barwy, słoneczko świeci, stoi to dziwne czarne coś na środku i po prostu w głowie od razu mi się kontrastowało z tym, co widzieliśmy chociażby w pierwszym odcinku, czy na początkach tego sezonu.
No po prostu jawnie ktoś tak bardzo po taniości to zrobił, że to w ogóle we mnie nie budowało wiarygodności tego, że ta apokalipsa się dzieje, że ona się wydarza. Co więcej, ona się dzieje bardzo szybko i tak naprawdę już w pierwszym odcinku wchodzimy właśnie w ten świat podziemia, tego bunkra, gdzie siedzimy w tym pomieszczeniu, czy w tej dawnej szkole po prostu. I ta apokalipsa nie miała czasu wybrzmieć. Trochę mi brakowało tła właśnie, gdzie pokazujemy więcej tego chaosu, więcej tego zdruzgotania, tak? Tych wybuchów albo raczej ich konsekwencji, że po prostu ludzie w drobny mak tam płoną na przykład i tak dalej, żeby to naprawdę była przez pierwsze dwa na przykład odcinki rzetelnie poprowadzona apokalipsa, a dopiero trochę dalej wchodzimy do bunkra czy do podziemi, a tutaj tak szybko wszystko runęło, postawili dymiarkę, <laughs> dali prawie czarno-biały kadr i musimy już być w podziemiach. Patrzcie, wybudowaliśmy dwie deski w jakimś budynku i macie apokalipsę. No nie, no słuchajcie, to jest jakaś tragedia, jeżeli chodzi o scenografię i o kreatywność tego przedsięwzięcia. Strasznie się zawiodłem. A potem jeszcze zobaczyłem, że ej, to tak naprawdę jest walka Covenu z Antychrystem, czyli wracamy też jeszcze do pierwszego sezonu, do Michaela Langdona, który się tam narodził. I teraz, żeby była jasność, sam powrót do korzeni, szczególnie do pierwszego sezonu, który w zasadzie lubię, miał trochę dziwacznych montaży, ja to sobie tak nazwę, po prostu technicznie gdzieś tam zgrzyty we mnie wzbudzały niejednokrotnie, ale sama fabuła była naprawdę okej. Powrót do trzeciego, no tutaj już nie jestem fanem za bardzo, bo za Covenem nie przepadam, ale akurat jak te wątki tutaj zostały podane w Apokalipsie, te, które powróciły właśnie z Covenu, z korzeni Covenu, no to tak jak już wspomniałem, akurat tutaj mi się podobały, ponieważ to nie są takie wymuszone powroty na siłę, na zasadzie, że o, odnosimy się czy wracamy tylko po to, żeby zbudować trochę sentymentu i jedziemy no poniekąd na nostalgii, można powiedzieć, chociaż to znowu nie było aż tak dawno temu, ale jednak no już parę ładnych lat minęło, szczególnie od pierwszego sezonu. Tylko tutaj rzeczywiście ktoś wyszedł z założenia, że trzeba to sensownie połączyć i wszystko, co się pojawia, tak jak te puzelki są poukładane, ma totalnie sens w tym świecie przedstawionym, który tutaj obserwujemy. Ja mam wrażenie, słuchajcie, że Apokalipsa, która mówi o antychryście i jedzie na magii, na paranormaliach, miała więcej sensu i przyziemności w tej swojej konwencji oczywiście, bo tak to należy rozumować, niż poprzedni siódmy sezon, czyli Kult, który bazował na przyziemnych wątkach, bez żadnej magii, bez żadnych paranormaliów, w zasadzie tak thrillerowo, bo budowano po prostu tam sektę i były różne morderstwa, a robił to głupiej, to jest niesamowite też. Chociaż jasne, ósmy sezon Apokalipsa, no też nie jest pozbawiony jakichś głupot, jest to trochę taki kampowy też sezon, trochę kiczowaty w pewnych momentach, ale dał mi naprawdę dobrą rozrywkę. Całe szczęście, że nie wracali do szóstego sezonu, bo tu bym się trochę przeraził, ale on znowu też nie był tak stary w cudzysłowie względem trzeciego czy szczególnie pierwszego sezonu. No natomiast no, Siłą rzeczy nie wracaliśmy też do każdego, ale jeszcze oprócz pierwszego i trzeciego pojawiał się ten sezon z hotelem też. Mamy odniesienie na przykład do tego, że trzeba jedną z wiedźm uratować, tą taką puszystą panią. Nie znam nazwiska tej aktorki, wybaczcie. No w każdym razie jest tych powrotów trochę tutaj i każdy z nich jakoś się łączy z tą fabułą i nie czułem, żeby to było wymuszone, żeby to było jakoś na siłę tutaj wepchane do tego scenariusza. No i właśnie, dało mi to dobrą zabawę, bo niezależnie od tego, czy odcinek był słabszy, czy był lepszy, czy był głupi, czy nie, czy te początki były tandetne, kiczowate, czy nie, to jednak to potrafiło zaangażować, może nie tyle, że zawsze emocjonalnie, ale na pewno z perspektywy czystej rozrywki i frajdy to było naprawdę dynamicznie utrzymane. No i właśnie, tutaj jeszcze jeden wątek, <laughs> o którym ja muszę powiedzieć, ale to już jak akcja przenosi się do czasów jeszcze sprzed apokalipsy, bo tak naprawdę ta apokalipsa to jest głównie w pierwszych odcinkach, a dalej to obserwujemy postęp, który do tego doprowadził. Ale rola Ivana Petersa i tego drugiego aktora, Billy Eichner czy jakoś tak, no w każdym <laughs> razie oni tutaj grają takich tech mózgów, którzy naprawdę potrafią opanować technologię, można powiedzieć, chyba tak w skrócie myślowym, po prostu są świetnymi programistami. Tak pi razy drzwi teraz to wyjaśniam, ale sęk w tym, że fantastyczne pieczarki mieli na łbie, <laughs> czy na łbach, no te ich fryzury, słuchajcie, no nie powiecie mi, że ktoś tutaj sobie jaj nie robi i właśnie jakiejś takiej ironii i kiczu. I jeszcze potem ktoś wchodzi do pomieszczenia, babeczka któraś z normalną fryzurą, a oni mówią, co ty masz na głowie, nie? Co ty... <laughs> Ojej, te pieczarki, no po prostu nie, jak na to patrzyłem, to nie mogłem powagi utrzymać, więc no jawne jajca sobie ktoś robi, ale tak naprawdę okazuje się, że właśnie chociażby oni, jako wielka, gigantyczna firma technologiczna, chyba mogę tak to nazwać, współpracują z samym Antychrystem i to w ogóle Antychryst no zwerbował różnych członków z różnych państw, ażeby w ogóle te głowice nuklearne wystrzelić i to tak naprawdę on sterował tą apokalipsą, żeby zrestartować świat. Sami z siebie ci ludzie pewnie by tego nie zrobili, gdyby Antychryst nie stąpił na ziemię.
Easy.
Całkiem spoko są tutaj te wątki właśnie i sekty, i tego, że oni tego antychrysta oczywiście wystawiają na piedestał i że on ma coś zmienić, tylko on nie jest do końca takim gigaczadem, jakby mogło się wydawać. Tak naprawdę oczywiście dociera do tych wszystkich chłopów, którzy są tutaj czarnoksiężnikami, magami i oni go tam testują. Później okazuje się, że ma być jeszcze silniejszy niż właśnie ich liderka, czyli tutaj postać grana przez Sarah Paulson i ona jest najwyższą, a teraz on może być najwyższym i robi jeszcze jedno ponadprogramowe zadanie na szóstkę, które też oczywiście przechodzi, uwalnia w ogóle z piekła, z pętli piekielnej postać, której no nasza główna bohaterka z Covenu, czy liderka po prostu uratować nie mogła i też potem ratuje tą drugą, większą panią właśnie <laughs> Z hotelu, a ta wcześniejsza, no to tutaj grana przez Emmę Roberts. No i właśnie, wracając jeszcze do naszego antychrysta, no to on potrzebował pomocy ludzkiej, ale nawet jak już był bardzo silny, to też nie był wcale taką zero-jedynkową, jednowymiarową postacią, że on jest super i już i wszystko ogarnia. On tutaj w pewnym momencie jest bardzo mocno podłamany i ewidentnie obserwujemy też jego takie typowe cechy ludzkie, że on w sumie nie wie, co robić nawet. No gdzieś tam oczywiście próbuje usłyszeć głos ojca szatana, żeby mu pomógł, podpowiedział, ale w pewnym momencie, jak już ginie właśnie szczególnie jego opiekunka grana przez Kathy Bates, to on się po prostu w zasadzie to trochę poddaje i nie wie, co ze sobą zrobić, nie wie, jaką ścieżkę sobie wytyczyć. Potrzebuje ewidentnie jakiegoś tutaj nadzoru, pomocy, opiekuna wręcz, no ale później trafia właśnie na sektę, która wyznaje antychrysta, która czekała na antychrysta, no i tam się zaczyna i później już jest tak silny, że oczywiście pod koniec tego sezonu musi nawalać się z wiedźmami. No i okazuje się, że rzeczywiście antychrysta jednak da się pokonać tam specyficznymi już czarami, magią, zaklęciami, gdzie jedna z czarownic, Mallory w tym wypadku, przenosi się w przeszłość dzięki potężnemu spelowi i w zasadzie to ubija antychrysta, bo <laughs> rozjeżdża go brutalnie autem i to jest akurat połączone z tym, gdzie on ucieka właśnie z tego domu z pierwszego sezonu, gdzie tam już jego opiekunka, właśnie Jessica Lange, nie mogła już go opanować i ta go tam taranuje, słuchajcie, autem. No i tak naprawdę przy okazji cofa całą tą apokalipsę, a w zasadzie to jej zapobiega, a żeby ona się w ogóle nie wydarzyła. Tylko to też rodzi konsekwencje, bo ona dopiero na tym etapie, jak się cofnęła, wtedy dołącza do szeregów Covenu, gdzie już wiadomo, no normalnie to tam dawno była i nikt nie pamięta, że w ogóle to się działo, że była apokalipsa tak, że byli w tych bunkrach, bla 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 i tak dalej i że walczyli z antykrystem. Antykrystem? Antychrystem? <laughs> Antichrist, tu mi się angielski z polskim połączył. No w każdym razie ona jest jedyną świadomą tak naprawdę tego wydarzenia. Jest jeden haczyk mały, no bo dobra, niby świat uratowany, antychryst pokonany, to się w sumie nie wydarzyło, cała to apokalipsa, ale tak naprawdę widzimy, że to już w końcowych ujęciach mamy pewną parę, którą też znaliśmy już od pierwszego odcinka, bo oni jako ci posiadacze supergenów się pojawiają właśnie w tym super bunkrze też. Tam była jakaś nazwa na to konkretna, chyba kolektyw i tam były jakieś różne lokacje, już teraz wszystkiego w detalach nie pamiętam. Sęk w tym, że na końcu ich widzimy i oni są parą i mają dziecko i znowu jednak naradza się antychryst. Także okej, zatrzymano to wszystko, zapobiegnięto powstaniu czy wybuchu w zasadzie apokalipsy. No ale jeżeli nie w ten sposób, jeżeli nie ten dzieciak, to narodzi się w inny sposób, znaczy dobra, narodzi się w ten sam sposób, ale inny dzieciak. I to się i tak wydarzy, więc mogą to blokować w nieskończoność. W nieskończoność potem wiedźmy nie będą tego pamiętały, a Mallory powiedzmy, że będzie w pętli zamykania tego wszystkiego i ciągle będzie musiała ratować świat, no chyba że teraz inaczej będą ratować. Oczywiście nie wiemy, bo to już się kończy na tym etapie, ale widzimy, że nowy antychryst się narodził, tam zaciukał kogoś, chyba opiekunkę. No i do drzwi wtedy puka Kathy Bates ze swoimi ziomeczkami, no bo oczywiście już na tym etapie ona żyje, bo nic wcześniej tak naprawdę się nie wydarzyło na tym etapie, wszystko zostało wstrzymane, więc bam, antychryst wróci i w zasadzie to już wrócił i będzie robił pewnie potem pogrom. Także no, Cały ten sezon można podsumować jako, oprócz tego, że wielkie powroty do poprzednich sezonów, to jeszcze jedną wielką pętlę. Może nie piekielną, ale takie piekło na ziemi tak <laughs> naprawdę, jakby nie patrzeć. I tam jakaś garstka ludzi oczywiście w ogóle będzie o tym antychryście wiedziała, no ale jednak gdzieś to się wewnątrz tej fabuły cały czas będzie działo. Przyjmując, że wydarzenia tutaj by się kontynuowały. Także tyle w zasadzie, jeżeli chodzi o fabułę. A jeżeli chodzi o moją ocenę, no to temu sezonowi daję nawet w sumie siódemkę, bo podobał mi się bardziej niż poprzedni, był trochę lepszy, był bardziej poukładany i te powroty miały sens. No a skoro tamtemu dałem, zdaje się, 6, no to tutaj muszę tę gwiazdkę wyżej dać, bo bawiłem się bardziej, bawiłem się lepiej, mimo że czułem się oszukany, że to nie była taka klasyczna apokalipsa, na którą tutaj liczyłem, że bohaterowie będą sobie w taki jakiś może przyziemny sposób radzić z tym wszystkim, albo no jakieś paranormalia też wystąpią, ale niekoniecznie będzie to powrót do Kowenu. To jednak, no jak już zobaczyłem, jak to wszystko ostatecznie się ułożyło, to i tak jestem zadowolony, te powroty też były udane, mimo że pewnie wolałbym nadal, żeby ta apokalipsa była inaczej pokazana i żeby to nie była dymiarka za 5 zł, tylko żeby ten świat mnie przekonał, a nie przekonał mnie, no ale naciągana siódemka za dobrą rozrywkę tak naprawdę. Tak więc 7 na 10. Dajcie znać, jak wy się bawiliście, bo zakładam, że sporo ludzi widziało Apokalipsę, już jednak lata od premiery minęły. Jeżeli jednak nie, a i tak wam zdradziłem, co się wydarzyło, to mimo wszystko dajcie znać, czy macie ochotę nadrobić. Tak jak mówiłem, na Disney Plusie znajdziecie wszystkie sezony. No i kto z was dotrwał do końca, zostawiajcie dzisiaj hashtag apokalipsa albo antychryst, albo powroty, powrót do przeszłości. O, taki <laughs> będzie też. Dzięki za uwagę, komentujcie, widzimy się w kolejnych. Ja już niebawem zaczynam nadrabiać 9. sezon, bo na tym etapie, jak to wrzucam, jeszcze tego nie zrobiłem, jeszcze nie zacząłem, także pewnie już w grudniu recenzja się pojawi. Wątpię, żebym w listopadzie się z tym wyrobił, bo wiadomo, jeszcze dużo rzeczy w międzyczasie też innych oglądam, premier, nie premier, jakichś horrorów na daily, no bo robimy daily, także dzięki za uwagę, jeszcze raz trzymajcie się i widzimy się w następnym. Cześć!